Przesyłam Ci obfitą miłość i odmładzającą energię w tym tygodniu, aby podnieść Cię ponad chwilę zwątpienia. Kiedy emanujesz pewnością siebie i obejmujesz wiarę w siebie, otwierasz drzwi do królestw pełnych potencjału i możliwości. Powiesz mi swoje lęki i rany z przeszłości. Nadszedł czas, aby odzyskać swoją moc. Kosmos wzywa Cię do wzięcia odpowiedzialności za każdy aspekt Twojego życia, uznając zarówno obecne wybory, jak i przyszłe działania. Tylko poprzez zrozumienie swojej obecnej pozycji i jej początków możesz podejmować znaczące, pozytywne decyzje i działania w teraźniejszości. Dostosuj się do swojej wewnętrznej prawdy. Nadszedł czas, aby zadeklarować: jestem gotowy promieniować blaskiem, potwierdzając, że każde wydarzenie i okazja w Twoim życiu jest manifestacją intencji zasianych w przeszłości. Pamiętaj o nasionach, które zasiewasz dzisiaj poprzez swoje myśli, energię i czyny, pielęgnując owocowanie swoich marzeń i aspiracji jutro. Pamiętaj, że Twoje zbiory odzwierciedlają Twoją kultywację. Czekają Cię najlepsze dni, niebiańskie istoty wzywają Cię do rzucenia wyzwania ustalonemu sposobowi myślenia, przekraczając ograniczenia, aby w pełni wykorzystać swój potencjał. Powstrzymaj się od blokowania własnej ścieżki, pozwól sobie rozkwitnąć we wszystkich aspektach, witając obfitość w jej różnorodnych formach, zasługujesz na to. Jeśli rezonujesz z tym przesłaniem, posłuchaj rady Wszechświata. Nadaj priorytet swojemu zdrowiu i dobremu samopoczuciu, dostrajając się do przypływów i odpływów energii emocjonalnej. Płacz, gdy jest to konieczne, śmiej się swobodnie i angażuj się w głębokie oddychanie i ruch fizyczny, aby utrzymać witalność przepływu energii. Odpowiedz tak, aby otrzymać te wskazówki. Bóg szuka Twojej natychmiastowej uwagi, oferując istotne spostrzeżenia i chroniąc Cię przed krzywdą. Ignorowanie Jego wezwania może prowadzić do niezgody w Twoim życiu, kuszących sił próbujących wykoleić Cię z Jego boskiego planu. Podczas gdy Boża miłość jest niezachwiana, przeciwnik stara się Cię oszukać i osłabić. Dlatego uważnie słuchaj Jego głosu i przyjmij Jego przewodnictwo, wiedząc, że posiada On ostateczną mądrość i ochronę dla Twojej podróży. Zaufaj temu, co dla Ciebie najlepsze i nigdy nie pozwól sobie zbłądzić. Nie daj się zwieść kłamstwom i rozproszeniom diabła. Każdego dnia poświęć czas na modlitwę i słuchanie Bożych wskazówek. On może zasygnalizować ostrzeżenie przed niebezpieczeństwem lub skierować Cię na lepszą ścieżkę. Dostrajając się do głosu Boga, możesz uniknąć błędów i odkryć spokój i spełnienie. Kiedy zaufasz Bogu, mogą nastąpić niezwykłe przemiany. Wyobraź sobie, w jednej chwili zmagasz się z rachunkami i zmartwieniami finansowymi, a w następnej bogactwo wydaje się płynąć do ciebie bez wysiłku. Jaki jest sekret tej odmieniającej życie zmiany? Jest on znany jako genetyczny kod bogactwa. Gdy zostanie on odblokowany, twoje życie zmieni się na zawsze.
Podejmij krok, aby aktywować swój genetyczny kod bogactwa już dziś, dopóki ta okazja jest w zasięgu ręki, kliknij podany link, aby uruchomić ten proces. Pamiętaj, że diabeł zastosuje każdą taktykę, aby odwrócić twoją uwagę od Boga. Będzie roztaczał światowe pokusy i siał ziarna wątpliwości co do Bożej miłości i planu dla ciebie. Nie poddawaj się, bądź czujny i pozostań otwarty na Boże przewodnictwo. W gruncie rzeczy Bóg pragnie twojej natychmiastowej uwagi z miłości i pragnienia uchronienia cię przed krzywdą. Nie ulegaj diabelskim rozproszeniom, dostrój się uważnie do głosu Boga, a On poprowadzi cię w kierunku życia błogosławionego spełnieniem. Kiedy nauczysz się pokonywać narzucone sobie bariery, twój potencjał nie będzie miał granic. Wycisz negatywną mowę o sobie i przyjmij pozytywne afirmacje. Uwierz w swoje możliwości, bo jesteś więcej niż wystarczający. Nie sabotuj możliwości, które na ciebie czekają, jesteś w pełni przygotowany, aby je wykorzystać. Poczuj siłę jako dziecko Boże, nadchodzą zmiany. Wprowadzając moment, w którym wiara zbiega się z boskim czasem, rodząc cuda i spełniając obietnice, przyjmij tę potężną zmianę zainicjowaną przez Boga. Bądź przygotowany, ponieważ przełomy są nieuchronne. Uwierz w siebie i pokonaj niepewność i lęki. Na horyzoncie pojawiają się nowe możliwości, zgodne z Twoimi modlitwami. Przyjmij te możliwości z ufnością, wiedząc, że mogą one wymagać innych decyzji niż te, które podjąłeś wcześniej. Zaufaj nadchodzącej podróży, zbudowałeś bariery w swoich relacjach i utrudniłeś swój osobisty rozwój. W porządku jest przyznać, że część ciebie wciąż się powstrzymuje pomimo wewnętrznej pracy, im bardziej zagłębisz się w autorefleksję, tym mniej przeszkód napotkasz z czasem. Na razie upewnij się, że twoje wybory wynikają z prawdziwego ryzyka i korzyści, a nie ze zwykłego komfortu lub strachu. Rozumiem, że nosisz na sobie ciężkie brzemię, obawy o rodzinę, zdrowie, dobre samopoczucie bliskich, finanse i karierę mocno ciążą ci na umyśle. Masz wrażenie, że ciężar całego świata spoczywa na twoich barkach, przez co czujesz się odizolowany, a poranki są dla ciebie ciężką walką. Jednak, moja droga, nie jesteś sama, oddaj mi swoje zmartwienia, złóż je u moich stóp, a ja zapewnię ci uzdrowienie, pomoc i zasoby. Niebiańska hojność jest gotowa cię wesprzeć. Nie martw się, jestem tu, by cię wspierać. Kim jednak jestem ja i moi ludzie, że możemy wam cokolwiek zaoferować? Wszystko, co posiadamy, pochodzi z twojej hojności, oddajemy tylko to, co nam dałeś. Jesteśmy tylko przemijającymi istotami na tym świecie. Przechodzimy przez niego jak nasi przodkowie przed nami, nasz czas na ziemi jest ulotny, jak cień znikający bez śladu. Amen.
Jeśli wierzysz w miłość Boga do ciebie, wiedz, że obejmuje ona wszystkie aspekty ciebie, w tym wady. Nie pozwól, by twoje niedoskonałości przesłoniły ci doskonałą miłość, która z niecierpliwością czeka na twoją akceptację. Skup się na Bogu i pamiętaj o swojej wartości w Jego oczach. Kiedy w twoim życiu pojawi się wartościowy mężczyzna, pozwól mu się pokochać. Próbowałaś robić rzeczy po swojemu, teraz nadszedł czas, aby zaufać Bożemu przewodnictwu. Pozwól mu prowadzić cię w podejmowaniu decyzji dotyczących tego mężczyzny. Jeśli wasze dusze są zgodne, być może to on jest tym jedynym, przyjmij jego miłość, opartą na pobożności, wrażliwości i szczerości. Pamiętaj jednak, że nie jest on doskonały, unikaj stawiania go na piedestale, jeśli pasuje do cech, o które się modliłaś, pozwól mu się kochać, ufając, że Bóg już odpowiedział na twoje modlitwy. Potwierdzam moją zdolność do przyjęcia mojej mocy. Bóg przemawia dziś do ciebie, potwierdzając twoje niedawne zwątpienie w siebie i kwestionowanie swojej siły i wartości. To przesłanie zapewnia cię, że dzięki Chrystusowi możesz osiągnąć wszystko. Nie poddawaj się strachowi lub zwątpieniu. Pamiętaj, że boskie wsparcie towarzyszy ci, zapewniając sukces. Możesz osiągnąć swoje marzenia, miej wiarę i wytrwaj. Możesz to zrobić, aby uzyskać więcej wskazówek, sprawdź sekret przyciągania pieniędzy w podanym linku. Jesteś wyjątkowy w swojej podróży, twoje myśli tworzą twoje doświadczenie. Nikt inny nie jest odpowiedzialny za to, co pojawia się w twoim życiu. Jest to wynikiem twoich własnych myśli i przekonań. Jeśli chcesz dokonać zmian, ważne jest, aby zacząć opowiadać inną historię o swoim ciele i innych tematach, które cię niepokoją. Gdy zaczniesz pozytywnie koncentrować się na sobie i czuć się dobrze, zaczniesz doświadczać mocy, która tworzy przepływające przez ciebie światy. Uwierz w siebie, nawet jeśli czujesz się odrzucony. Pamiętaj, że intencją Boga nie jest zmiana tego, kim jesteś. Nie pozwól szatanowi wykorzystać odrzucenia jako sposobu na zniszczenie twojej mocy. Chociaż Jezus został odrzucony przez ludzi i ludzie nie lubili go bez powodu. Pozostał wierny sobie. Jesteś wystarczający i zawsze będziesz wystarczający. Urodziłeś się wystarczający i nie powinieneś zmieniać siebie dla nikogo. Jeśli zmieniasz siebie, aby zadowolić innych, nie możesz być potężną osobą, do której powołał cię Bóg. Bóg potrzebuje cię takim, jakim jesteś. Zachowaj swoją koronę, ponieważ nie jesteś odrzucony, jesteś kochany i jesteś wystarczający. Zamiast monitorować swoje myśli, zwróć uwagę na to, jak się czujesz.
Jeśli wybierzesz myśl, która nie jest w harmonii z szerszą, starszą, mądrzejszą, kochającą wewnętrzną istotą w tobie, poczujesz niezgodę. W takim przypadku przekieruj swoją myśl na coś, w czym czujesz się lepiej i co lepiej ci służy. Nie martw się o nic, zamiast tego módl się o wszystko. Powiedz Bogu, czego potrzebujesz i podziękuj Mu za wszystko, co zrobił. W ten sposób doświadczysz Bożego pokoju, który przewyższa nasze zrozumienie. Jego pokój będzie strzegł twojego serca i umysłu, gdy będziesz żył w Chrystusie. Jezus powiedział, pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie daję wam go tak, jak daje świat. Niech się nie trwoży serce wasze i niech się nie lęka, dlatego nie tracimy ducha, nawet gdy czujemy, że marniejemy. Odnawiamy się z dnia na dzień, ponieważ nasze lekkie i chwilowe kłopoty osiągają dla nas wieczną chwałę, która znacznie je przewyższa. Tak więc kierujemy nasze oczy nie na to, co widzialne, ale na to, co niewidzialne, ponieważ to, co widzialne, jest tymczasowe, ale to, co niewidzialne, jest wieczne. Nie ignoruj głosu Boga, gdy mówi ci, byś się zatrzymał i pomógł. Jeśli stałeś się zbyt zajęty, aby służyć tym, którzy są wokół ciebie, poproś Boga, aby przywrócił twoje priorytety, abyś nie przegapił okazji do służenia Mu. Kiedy patrzymy na okoliczności naszymi własnymi oczami, możemy widzieć porażkę. Kiedy jednak patrzymy na okoliczności oczami Boga, widzimy potencjał wzrostu i transformacji. Otrzymaliśmy przywilej patrzenia na świat Jego oczami, obejmujący zarówno Jego początek, jak i koniec. Nasza wizja ogranicza się do teraźniejszości, podczas gdy On pojmuje wszystko, zapewnia nas, że wszystko w końcu ułoży się na swoim miejscu, stojąc obok, aby nas pielęgnować, wspierać i pocieszać. Zapewnia nas, że gdy nasze próby i udręki ustaną, znajdziemy ukojenie w Jego objęciach. Radykalna wiara jest niezbędna do cudownego istnienia, ale kultywowanie takiej wiary wymaga wokalizacji i zrozumienia Bożych obietnic, co można osiągnąć jedynie poprzez zanurzenie się w Jego Słowie. Amen. Każde wyzwanie i niesprawiedliwość, które znosimy, służy jako świadectwo, zachęcając nas do podjęcia decyzji, czy postrzegać nasze upokorzenia jako przeszkody na drodze do szczęścia, czy też jako okazję do pokazania Bożej mocy i miłości. Zamiast lamentować nad zepsuciem świata, dlaczego nie starać się go naprawić? Poszukaj sposobów na przekształcenie bolesnych spotkań w możliwości służenia Bogu i oświecania innych. dziewięćdziesiąt sześć procent ludzi pozostaje nieświadomych tej metody manifestowania bogactwa, potężnej techniki zdolnej do zmiany postrzegania rzeczywistości na poziomie podświadomości, głęboko zmieniając życie. Podejmij szczerą próbę, klikając link w naszej biografii i sprawdź, czy rezonuje z Tobą. Jeśli masz ochotę, zasubskrybuj nasz kanał. Jeśli kochasz Pana, masz w sobie nieskończone źródło zaradności. Nie przejmuj się obecnymi wyzwaniami, uwierz w siebie, a rozwiązania pojawią się w odpowiednim czasie.
Posiadasz wrodzoną skłonność do rozwiązywania problemów, jeśli doświadczasz wielu burz, jedna po drugiej, pozornie opuszczony przez wszystkich, wiedz, że stoję tutaj, oklaskując Twoją odwagę. Twoja niezachwiana odwaga, podobna do odwagi dzielnego wojownika, wprawia mnie w zdumienie, widzę Cię, odpornego i silnego. Jeśli odbierasz tę wiadomość, wszechświat komunikuje się bezpośrednio z Tobą. Nie pozwól, by strach przed odrzuceniem przekształcił się w przeszkodę nie do pokonania. Nic nie może przeszkodzić Ci w dążeniu do spełnienia marzeń. Istniejesz nie po to, by uspokajać innych, ale by budować życie pełne spełnienia. Uznaj swoją wrodzoną wartość i skoncentruj się w pełni na pielęgnowaniu tych aspektów swojego życia, które przynoszą Ci radość. Ujmij szczęście i radość w sobie. Kochaj siebie, ponieważ Bóg jest świadomością, a nie stwórcą. Bóg jest źródłem stworzenia, a ty nie jesteś od Niego oddzielony, jesteś całością wszystkiego, więc kiedy mówię, że jestem Bogiem, odnoszę się do ekspresji boskiej jaźni we mnie. Kiedy myślisz o Bogu jako o rzeczowniku, osobie, miejscu lub rzeczy, ograniczasz się i oddzielasz od boskości, to rozróżnienie oddziela wierzących od wiedzących. Jeśli w to wierzysz, pamiętaj, co opowiedział ci Pan. Czasami otrzymujemy słowo od Pana i przez chwilę czujemy się szczęśliwi, ale potem zapominamy lub pozwalamy, by okoliczności podsycały nasze wątpliwości. Jednak cokolwiek Bóg ci objawia, robi to z jakiegoś powodu. Jeśli mówi ci, że bitwa nie jest twoja, przestań walczyć. Jeśli mówi ci, byś był spokojny, przestań próbować robić rzeczy po swojemu. Jeśli mówi ci, byś mu zaufał, zrzuć z siebie ciężar wątpliwości. Mówi ci te rzeczy w określonym celu, nie ma znaczenia, kim jesteś, co masz lub kogo znasz. Jeśli Bóg ci to powiedział, to jest to już w drodze do ciebie. Bądź błogosławiony i zachęcony. Obudź w sobie wiarę i idź ze mną, będę cię wspierać, oferując moją wiarę, miłość i siłę, dopóki nie napełnisz się obfitością. Kocham cię bezwarunkowo, a moja miłość i zrozumienie opierają się wyłącznie na głębi mojej miłości do ciebie, nie wstydź się. Wyznaj swoje wątpliwości i wyjdź ze mną z ciemności użalania się nad sobą do światła słonecznego. Jeszcze raz chwyć mnie za rękę, a będziemy kontynuować naszą wspólną podróż. Wszystko będzie dobrze, zobaczysz, że wszystko będzie dobrze, bądź dla siebie łagodny i potwierdź dziś komuś, że życie może być trudne. A czasami śmierdzi. Nie zawsze wszystko będzie dobrze. Bóg wiedział o tym i dlatego przygotował dla nas ostateczny plan odkupienia. Trzymaj się, bo Bóg da ci podwójnie za każdą wylaną łzę i każdy żal, który przychodzi ci na myśl.
Mój niebiański Ojciec uleczy twoje zranione serce. Jesteś kochany, ceniony i doceniany, masz znaczenie, więc nigdy nie pozwól, aby cokolwiek spowodowało, że zrezygnujesz z Boga lub przestaniesz dążyć do swojego boskiego celu, twoje aspiracje. Każdy z nas posiada wrażliwy aspekt, ale kiedy powierzamy nasze słabości Bogu, On przekształca je w mocne strony. Bóg nie potrzebuje nowej osoby, aby dokonać czegoś nowego. Może raczej przekształcić strach w wiarę, nienawiść w miłość, a niską samoocenę w pewność siebie. Dlatego dziś zaufaj Bogu, także w swoich słabościach, obyś został pobłogosławiony i zachęcony. Odpowiedz tak, aby to otrzymać, jeśli chcesz przyciągnąć znaczne bogactwo bez wysiłku, zaczynając od dzisiaj. Odwiedź link w komentarzach poniżej, aby odkryć zdumiewające sekrety bogactwa ujawnione przez nieuczciwego naukowca NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. Jego słowa niosą ze sobą ogromną moc i mądrość. Boże stwierdzenie ktoś młodszy od ciebie będzie ma głębokie znaczenie. Służy jako przypomnienie, że nie powinniśmy oceniać innych na podstawie ich wieku, ponieważ wiek często wiąże się z doświadczeniem i wiedzą, często nie doceniamy potencjału i umiejętności młodszego pokolenia, zakładając, że brakuje im niezbędnego doświadczenia i mądrości, aby odnieść sukces w pewnych obszarach. Młodsze pokolenie często zapewnia świeże perspektywy i kreatywne pomysły, które mogą prowadzić do wielkich osiągnięć i rozwoju. Boże oświadczenie służy również jako zachęta dla młodszego pokolenia, by nie wątpiło w siebie i swoje możliwości. Nigdy nie powinni pozwolić, by ich wiek przeszkadzał im w spełnianiu marzeń i osiąganiu celów. To przesłanie przypomina nam, abyśmy przyjęli różnorodność i zachowali otwartą postawę wobec wszystkich, niezależnie od ich wieku.